W tym materiale przedstawię Ci, jak zupełnie za darmo stworzyć platformę szkoleniową właśnie na WordPressie, nie korzystając z tych gotowych tutaj rozwiązań za kilkadziesiąt dolarów, bo jak widzisz, jest ich dosyć sporo. Niemniej jednak ja Ci pokażę, jak stworzyć na WordPressie zupełnie za darmo swoją platformę szkoleniową. To, co jest Ci potrzebne na sam początek, oczywiście po instalacji WordPressa i swojej domeny, jest to motyw. Możesz używać jednego z darmowych dostępnych już właśnie tutaj w tej bazie WordPressa, ale możesz też pobrać jakiś darmowy z internetu. W moim przypadku jest to motyw Educare, którego używam już od dobrych dwóch lat i sprawdza się bardzo fajnie. Oraz do motywu jest nam potrzebna wtyczka Tutor L M S, która umożliwia tworzenie kursów i zaraz ją przedstawię dogłębniej. Jeżeli chodzi o podstawowe zalety Tutor L M S, jest ona o tyle dobra, że w prosty sposób możesz skonfigurować ją i integrować z swoim WooCommerce'em. To znaczy, jeżeli masz podpięte tutaj w WooCommerce jakieś płatności, dajmy na to PayPal, HotPay, Przelewy dwa cztery, DotPay i wszelkie inne, w moim przypadku jest to właśnie HotPay. Nie będę Ci tutaj tego może pokazywał, bo wywali tam sekretny kod, który w HotPayu jest wymagany. W każdym razie ja mam podpiętego właśnie HotPaya. No i w prosty sposób mogę sobie połączyć ten kurs z produktem w WordPressie i w momencie, kiedy klient zakupi produkt na mojej stronie, pokażę Ci to może tutaj w praktyce teraz. Jeżeli jakiś klient doda do koszyka, powiedzmy, mój kurs Allegro, przejdzie przez proces płatności, tutaj zrealizuje całe, całe, że tak powiem, zamówienie, przejdzie do płatności, to wtedy automatycznie te kursy, dzięki temu, że tutaj są zedytowane, zaraz Ci pokażę w jaki sposób, to jemu przydzieli się automatycznie dostęp właśnie do tych szkoleń. Popatrz, mamy tutaj właśnie wszystkie moduły wypisane, jest kilka tutaj wtyczek, które musimy pominąć. I jeśli chodzi o konfigurację tego kursu, jest poziom trudności oczywiście, tak? Tylko ja Ci chcę właśnie pokazać tutaj. Dodaj produkt funkcja, typ kursu zapłacono lub bezpłatnie. Jeżeli chcesz mieć darmowe szkolenia, klikasz bezpłatnie. Jeżeli chcesz mieć właśnie za pomocą jakiegoś produktu, no to wybierasz sobie ten produkt z WooCommerce'a. Jak możesz właśnie zobaczyć, tutaj był dodany ten produkt, kurs Amazon K D P Pakiet All-in-One i tutaj też on właśnie jest. Dzięki temu właśnie po, po płatności e, klient dostanie login i hasło do modułów, które tutaj są zawarte w moim kursie. Warto dodać, że wtyczka Tutora nie tylko umożliwia integrację z WooCommerce'em, ale również z innymi platformami oraz jest tutaj bardzo dużo, że tak powiem, możliwości. Również możesz sprzedawać e-booki, e, withdraw method dla e, tutaj osób, które już uczą, czyli dla szkoleniowców, przelew bankowy, e-check, PayPal. No niemniej jednak myślę, że mało osób z tego będzie korzystało, no bo raczej przelewem bankowym w tych czasach e, nikt nie płaci, raczej są to płatności właśnie błyskawiczne, przelewy natychmiastowe, że tak powiem.
Em, są tutaj opcje designu, course filter, kursy na stronę, advanced. No masa tego jest, trzeba to dostosować pod siebie, troszeczkę czasu poświęcić, niemniej jednak uważam, że jeśli chodzi o darmową wtyczkę, to tutor jest tutaj przepotężny, bo ta integracja jest bardzo prosta. Em, I jeszcze z tych rzeczy ważniejszych, które chciałem dodać, jest, e, P H P, mianowicie musisz mieć, e, może nie najnowszą wersję, ale ja miałem taki problem ostatnio, że miałem troszeczkę starszą wersję P H P i niestety mi tutaj, e, troszeczkę ta wtyczka wysypała się, ale zaktualizowałem i wszystko śmigało prawidłowo. Odnośnie aktualizacji P H P zrobię też materiał. Na koniec zaprezentujemy sobie to, co myślę, że wszystkich też bardzo interesuje, mianowicie jak wygląda cały ten panel tutaj tych szkoleń. Em, jeśli chodzi o panel kursu, wygląda to mniej więcej tak, że tutaj może sobie klient zakupić lub zacząć właśnie, e, studiować. A jeśli chodzi o cały ten panel tutaj z lekcjami, prezentuje się on tak. Uważam, że jest to schludne i wystarczające, jeśli chodzi o darmową wersję. Możesz też załączać pliki w notatniku, pliki P D F, więc no tutaj myślę, że są tu wszystkie możliwe, że tak powiem, opcje. Do tego do tutora, y, istnieją również dodatkowe rozszerzenia i wtyczki, y, umożliwiające właśnie, y, większe rozwijanie sprzedaży, przykładowo jakieś upselle, jakieś, y, kursy w pakiecie i tak dalej, i tak dalej. Podsumowując ten materiał, zastanów się lepiej pięć albo i dziesięć razy, czy na pewno chcesz inwestować w jakiś szablon pięćdziesiąt albo sto dolarów, e, a nie lepiej stworzyć w jeden dzień właśnie stronę w taki sposób jak ja, bo uważam, że jest to, e, lepsza możliwość, tym bardziej, że to mówię, fajnie wygląda wszystko. No oczywiście nie odradzam, jeżeli komuś się tutaj coś spodoba, no to można sobie wybrać, tym bardziej, że tutaj jest masa również tych szablonów. Niemniej jednak, e, tak jak mówię, polecam tutora, polecam korzystać i jak najbardziej zapraszam na mój kanał, na mojego YouTube'a. Mm, odbierz sobie jeszcze darmowego e-booka tutaj na stronie. E, I jeżeli ten materiał był, był w jakimś stopniu pomocny, wartościowy, zostaw łapkę, mo-, łapkę, może komentarz i widzimy się w kolejnych poradnikach. Zobacz moje inne playlisty odnośnie WordPressa, Allegro, Shopify'a i innych platform, do czego Cię serdecznie zachęcam. Pozdrawiam.